All your worries leave your side, free your mind. 'Cause tomorrow is another day.
Rozkręcam imprezę.
Fonix, weź popchnij tę przyczepkę Wołdziego do przodu troszeczkę. W moją stronę. W moją stronę, baranie! Nie w tamtą!
Dobra, źle zrozumiałem. Zanim się zatrzymałem, było już za...
O, bardzo... O, debilu. Kurwa, debilu.
Czekaj.
Było dobrze!
Ja?
And do the Harlem Shake.
Kamilos, chodź, patrz.
No dobra, już was widzę.
Jestem genialny.
Chciałem buziaka na niej dać.
Boże, co za ludzie zachodu.
<laughs> No jak pokazał.
Ty, ode mnie, to ona się odwraca do mnie.
<laughs>
Ja chcę ją pocałować, ona się odwraca. No bez kitu. No daj buziaka, daj buziaka.
Maker. <laughs>
Przepraszam, bezzałogowiec jedzie. Ja nie prowadzę, to jest tak stary traktor, że ja już nie prowadzę. Za bardzo zaawansowana technologia. Nie, nie, nie! Nie! Ła, no weź ci ogarnij, gości.
Weź się ustaw dobrze!
Tam wejdę na ten słup, a jak nie, to mnie tam zrzuci.
Albo daj, daj, nie daj, ja podjadę, dobra? Daj.
Dobra, ja podjadę cicho.
Czekaj, ja ci powiem, no, jeszcze to, w lewo. Właśnie. Jeszcze, dawaj, jeszcze do mnie. Dawaj, dawaj, dawaj.
Stasiek, Stasiek, ale obiecaj, że nie będzie bolało. Jeszcze bliżej, jeszcze bliżej spodleć. Jeszcze bliżej. Tak to krzywo mnie trzymasz, ej.
Czekaj, upuszczę cię, upuszczę, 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 upuszczę.
Jeszcze bliżej podjechać, jeszcze bliżej, jeszcze, jeszcze, żebyś nie wsadzał tego w rurę. O dobra, może być chyba. No, o, teraz idzie w miarę prosto już. A, o się nie...
Czekaj.
Są gówno w gaciach, kisiel w spodniach.
<laughs> Czekaj, podnoszę, dobra. Na wysokość teraz.
Stasiek, Stasiek, ostrożnie! Nie mamy dwóch kabli.
<laughs> O kurwa, jak wysoko.
Co ja mam powiedzieć? Ja już mam srakę.
Ziemniaki z Allegro. Jakie są skutki?
Ty, ja lewituję.
Ja lewituję.
A, kamera włącz... To jest, chłopie, mocne.